Siema, jestem IGORSON 61, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. To jest Block City Wars, Prawdziwe życie. No to jest zwykły, chillowy odcinek z kolejnego dnia w pracy. Pewnie pytacie, dlaczego tam zaparkowałem samochód. A to dlatego, bo wyjechałem sobie na wyspy. O, jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, w tym odcinku kupujemy wyspę. Znaczy kupujemy, nie kupujemy, tylko... Bo słyszałem, że tutaj jest opuszczona wyspa. Znaczy, nie, że nie kupimy jej. I teraz pojedziemy się zapytać na policji, czy jak ta wyspa jest opuszczona, czy możemy sobie tak po prostu przyjąć, tak żeby była nasza. Ja tu właśnie parkuję. Dobra, nagrywa się. Dzień dobry. Czy ta wyspa, taka najmniejsza z chyba 4 wysp, jest opuszczona? Tak, opuszczona jest opuszczona, okej. Czy to znaczy, że ja bym tak sobie mógł ją po prostu wziąć? Tak, okej, dobra, dziękuję. Powiedział, słuchajcie, że mogę ją po prostu sobie wziąć. No to cóż, no po prostu sobie ją kupię. Znaczy nie kupię, tylko sobie ją wezmę. Idziemy teraz po naszą łódkę. I pojedziemy naszą łódką. Znaczy nie, może nie pojedziemy, tylko popłyniemy. Dzisiaj chyba nie będzie chillowego dnia w pracy, tylko chillowy dzień na wyspach. O Jezu, albo typa przyjechał. Dobra, mam ogólnie 5864 kasy, bo ogólnie mi przyszło 5000 pensji z odcinka na odcinek, na ten odcinek. Dobra, o Jezu, gdzie ja pojechałem? Tutaj musimy zaparkować. Spoko, tu parkujemy. O Jezu, przepraszam, że tak uderzyłem. No ale niestety niechcący uderzyłem. Oponą też uderzyłem, ale to opona tylko. Okej, idziemy tu po naszą łódź. Ogólnie nasza łódź jest... Ona jest takim bardziej mini jachtem, znaczy jacht taki mini, a nie taki jacht normalny, bo jacht to tam taki stoi. A to jest taki mini jacht. W tej łódce można nawet spać. Jest takie tutaj, tutaj macie, o, są takie okienka jakby. I można narysować sobie. Się nawet zmoczyłem trochę. No to tak, ja zrobię przerwę i myślę, widzimy się, jak już dopłynę. Dobra, jednak jeszcze nie dojechałem. Znaczy nie dopłynąłem, czemu mówię, cały czas nie dojechałem. Myślę, że weźmiemy sobie tą wyspę, najpierw pójdziemy, bo obejrzeć, czy nie ma żadnych tam pająków, jakichś kurde egzotycznych pająków, czy kokosy słyszałem, że chyba są na drzewie. Dobra. Ogólnie łódka, jeszcze pamiętam, że muszę mieć do spłaty dom. Nasz dom, bo tam chyba kosztowało 2 milion dolarów. No 990 dolarów. I ja będę go musiał spłacać. W każdym odcinku będę... O Boże, ale driftuję łódką. Będę musiał go spłacać, tak pomyślę, że po 100 dolarów codziennie w każdym odcinek.
Dobra, możecie ogólnie wbić na kanał Maciek63 i Jasny 39. O, to jest chyba ta wyspa, ta tutaj, tak, ta. To jest chyba najmniejsza, jeszcze dokładnie muszę je obejrzeć. To dopiero wtedy zadecyduję, jaką wybiorę. Znaczy, jest jedna opuszczona, to w sumie albo biorę ją teraz, ale chyba ją wezmę ogółem. Zmieszczę się tu? Zmieszczę się. O Jezus. No i to jest ta wyspa ogólnie. Tutaj. Pytałem się Jasnego, czy on już tej wyspy nie zajął, ale no, wysłałem mu zdjęcie, że ja kupię tę wyspę. No i to by była nasza wyspa. No, że tak powiem. No to mamy jakby nową nieruchomość. To jest nasza wyspa rajska. To ogólnie jest takie jakby mini miasteczko, jakby takie Hawaje. Spoko ta wysepka. Nie jest największa, chyba Jasny ma tamtą sobie wysepkę. Ale tamtej nie chcę, bo tam są piraci i latarnia. A czy latarnia jest akurat fajnie, ale tu ta wyspa jest taka od samo co, no, że nikogo tu w ogóle nie ma. No to fajna, taka bezludna trochę wyspa. Dobra. To ja sobie już ją wziąłem i myślę, że teraz popłyniemy, słyszałem, że zadzwonię do jakiegoś, do mojego kumpla, że mi tu... O, ta wyspa jeszcze jest fajna. Ta mi się mega podoba. No, jeszcze ta łódź mi się bardzo... Znaczy ta łódź, Boże, ta wyspa mi się bardzo podoba, ale nie, no wybrałem tamtą, tam też jest spoko. Teraz ogólnie popłynie... Tutaj mój kumpel zaraz mi auto podwiezie koło tego miasta. O, tu nawet dzień jasnego jest. I on mi tu podwiezie auto, a łódką podpłynie tam, żebyśmy już nie marnowali na czasu na odcinku. No gdzie jest to auto? Dobra. Boże, dobra, teraz tu podjedziemy naszym autem. I dzisiaj chyba zrobimy ojeju, kursik. Kursik VIP. I zagramy sobie w zdrapkę. Pójdziemy, o, na zakupy. O nie, najpierw zatankujemy, skoro już tu jesteśmy. Dobra. No i jak zwykle myślałam, że ich przyjadę, byłem pewny. Trochę tu będziemy czekać, a... Trochę sobie poczekamy.
No zróbcie mi tu miejsce, ludzie, kurde, gdybym mógł trąbnąć, to strąbiałbym was tak, żebyście uciekli, kurde. Dobra, oby się no, nikt nie zrespił, dobra. To auto chyba jest dwuwlewne. Dobra. Pff, tankujemy. No już zatankowałem, ale jeszcze muszę pójść zapłacić. No tak, coś się zbugowało tutaj. To pójdę za... No nie no, kurde, ludzie, ile to potrwa. Dobra, i wiesz... O Boże! Te powiadomienia z YouTube'a, że to po prostu... Dobra, uciekamy. Nie zapłaciłem ogólnie... O, tutaj sobie pojedziemy. Zobaczymy, jak tam firm, jak tam salon Jasnego. Może ogólnie miałem w planie kupić takie białe auto, bo chyba o ile go Jasny jeszcze nie sprzedał, dla Jessiki. Bo ogólnie pewnie pytacie, co z Jessicą, ale Jessica ciągle pracuje. Uderzyłem w stolik. Super. To są chyba stoliki Jasnego. Będę musiałam zrobić małą przerwę, ale już tu jestem. Jedziemy teraz do naszego, mojego, nie wiem jak mówić, domu. A raczej willi. O, jeszcze miałam pojechać do sklepu, supermarketu, żeby tam zrobić zakupki. Dobra, idziemy, śmigamy. Oczywiście nasza G-klasa spisuje się bardzo dobrze. Ostatnio robiłem sobie jej przegląd, ale nie poświęciłem na to odcinka, bo to byłoby sensu. Na przykład tytuł odcinka przegląd G-klasy, no bo tak trochę nudno by było dla mnie. Znaczy dla was w sensie też. Ogólnie dobijamy 110 subskrypcji, więc możecie zasubskrybować mój kanał, bo dobijamy 110 subskrypcji. Parkujemy. Dzień dobry, to ja tą zdrapkę proszę. No, teraz zdrapałem, nic nie wygrałem. Jasny miał szczęście i limuzynę wygrał. A tu teraz się wygrywa o... chyba ile? 40 tysięcy, 45 tysięcy dolarów. Dobra. Dwa jabłka i lecimy. Może zrobimy sobie jeden kursik. No nie no, kurde, i dziadek. Kurde, no! Dobra, ogólnie teraz pojedziemy sobie, może zrobimy sobie jeden kursik. W co trochę wątpię.
Dobra, idziemy szybko do Driver Teamu. I no Driver Team, tak się nazywa ta korporacja. I spytałem się, czy dostaniemy oklejenie jakieś. I się dowiedziałem, że możliwe, że dostaniemy jakieś naklejki na auto. Żebyśmy wiedzieli, że jesteśmy taksówką, a nie jakimś Uberem. Teraz pojedziemy sobie do... O Jezu, sorry, że tak wyjeżdżam zaciągłą. Myślałem, że mam to przejść, tak zahamowałem nagle. Dobra. Trochę zarysowałem podwoziem, ale to mniejsza z tym. Jesteśmy tu przy Driver Teamie. Drivers. No, ja będę mówił driver już. Dobra. No to ja bym zaczął pracę. Dobra, dzięki, spoko. Na pierwszy kurs pod Singapur. Więc śmigamy tam pędem. <clears throat> Dobra, jedziemy pod Singapur. Prawie uderzyłem w autobus, z mojej winy oczywiście. Nienawidzę tego miejsca, to jest najgorsze miejsce. Jedziemy, już dojeżdżamy pod Singapur. Tam czeka podobno jakiś typ. I on idzie na jakiś mecz. Podobno dzisiaj jest mecz piłki. Mhm, dobra. Trochę tu są przepisy, ale on dokładnie chyba stoi tu. O, jedzie tutaj pasażer nas. Wsiadaj, piesek. No to było, się zdziwili się trochę. Nasz pasażer to pies. Podobno właściwie tego psa mówi, że mamy jechać wolno, bo pies się boi jeździć szybko samochodem, no to co, będę jechał wolno. No to widzimy się, jak ja już dojadę, bo chyba to będzie nudne. Dobra, trochę przyspieszyłem, bo myślę, że przecież nawet się właściwie nie skapnie. Dobra, i ten piesek chciał na stadion iść, znaczy jechać. Znaczy właściciel tego psa, o tam chyba stoi tego właściciel tego psa. Nie, to nie on. Po prostu piesek przyjechał na mecz. No, skakuj piesek. No pa piesek, dobra, elo. Teraz podobno ma podjechać pod... Boże, pod ten. Pod moją firmę starą. Czyli tam, bo tam podobno wziąłem chyba teraz właściciela w tej obecnego miejsca, gdzie to nieruchomość to sprzedałem. To była moja firma z meblami, która w ogóle się nie rozwinęła. I tam podobno ma nam dać typ, kasę. Nienawidzę tego miejsca, jeszcze raz to mówię. Teraz to trochę pośmigamy szybciej. Wezmę za ten kurs chyba $50. Chociaż nie wiem, po co zamawiał typ taksówkę VIP dla psa. Bardzo dziwne, gdzie mamy jechać tam, dobra.
O Jezus Maria, widzieliście, to prawie bym uderzył. Speedem jedziemy tu pod firmę. O, stoi ten gościu w garniaku. Dobra. 50, 55 dolarów, okej. Spoko, dobra, dziękuję. Do widzenia. No i myślę, że kończymy odcinek w ten oto sposób. No, do zobaczenia w kolejnym odcinku, który będzie prawdopodobnie Block City Wars. Oczywiście jakaś seria, tylko też nie wiem jaka seria. No, to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!